Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami teraz i na wieki. Amen. Słowo, które dzisiaj rozważamy, wyjęte jest z listu do Hebrajczyków z rozdziału czwartego, od czternastego wiersza. Wsłuchajmy się w te słowa. Mając więc wielkiego arcykapłana, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trzymajmy się mocno naszej wiary. Nie mamy arcykapłana, który by nie mógł nam współczuć, gdy przeżywamy słabości, ale doświadczonego we wszystkim, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Zbliżmy się zatem odważnie i ufnie do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę zapewniającą pomoc w stosownej porze. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że Ty stałeś się tym pośrednikiem, arcykapłanem. I jako ten pośrednik dzisiaj jesteś obok nas, aby każdy, kto szuka społeczności z Tobą, każdy, kto zmaga się ze swoim grzechem, ze słabościami, pokusami, ale także i każdy, kto zmaga się z różnymi wątpliwościami, mógł znaleźć w Tobie odpowiedź. Ty możesz się okazać dla nas tym arcykapłanem, tym pośrednikiem, który wspiera i pokazuje właściwy kierunek, właściwy sposób myślenia. Bądź z nami teraz, Panie. Działaj swoim duchem, aby Twoje słowo mogło pokrzepić nasze myśli i serca. Na chwałę Twego Syna. Amen. Siostry i bracia, ostatnia niedziela w zeszłym tygodniu wzywała nas do drogi. Kierunkiem tym jest i była Jerozolima. I tak jak mówiliśmy w zeszłym tygodniu, wielu z tych, którzy towarzyszyło Panu Jezusowi, zupełnie nie rozumiała, o co chodzi z tą Jerozolimą. Dlaczego Pan Jezus tam idzie? I wydaje mi się, że wielu współczesnych ludzi może mieć podobne odczucia. Nie dlatego, że nie wiedzą, co się wydarzyło w Jerozolimie, ale dlatego, że nie do końca mogą rozumieć, o co chodzi w tych wydarzeniach. Dlaczego Pan Bóg akurat taką drogę wybrał dla Pana Jezusa i dla nas? Czy nie było innego sposobu na to, żeby pojednać człowieka z Panem Bogiem?
Jeszcze więcej wątpliwości może wzbudzać nasz dzisiejszy tekst biblijny, który mówi o arcykapłanie. Wśród wielu atrybutów Pana Jezusa akurat ta funkcja może być dla nas dość odległa. Ale nie musi tak być. Jeśli funkcję arcykapłana połączymy z funkcją pośrednika, bo to dokładnie o to chodzi. Arcykapłan to pośrednik. Pośrednik to ktoś, kto znajduje swoją rolę także i w naszym otoczeniu. Rolę pośrednika może wziąć na siebie agencja nieruchomości, prawnik, czy nawet ktoś z naszej rodziny, kto ma nas reprezentować w jakimś urzędzie czy instytucji, o ile ma stosowny dokument. Czasem, aby być pośrednikiem, trzeba do tego mieć specjalne uprawnienia albo odpowiednią licencję, na przykład doradca finansowy. W relacji człowiek-Bóg rola pośrednika jest absolutnie niezbędna. Nie ma mowy o relacji z Panem Bogiem bez roli pośrednika. Chociaż nie zawsze tak było. Na samym początku, zanim człowiek zgrzeszył, nie potrzebował pośrednika. On przebywał z Bogiem, trwał w społeczności z Nim, doświadczał Jego bliskości. Ale to dopiero później, kiedy grzech, kiedy człowiek odwrócił się od Pana Boga, między człowiekiem a Bogiem pojawił się mur nie do pokonania. Żadną moralnością, żadnymi staraniami, żadną religią, żadnymi zwyczajami. W żaden sposób ten konflikt, ten mur nie mógł zostać usunięty czy zburzony, aby mogło dojść do spotkania i zawiązania ponownie relacji między człowiekiem a Panem Bogiem. Niezbędny był i niezbędny jest pośrednik. W Starym Testamencie tym pośrednikiem był arcykapłan wybrany z ludzi, z rodu Lewiego, potomek Aarona, kapłana. W Nowym Testamencie pośrednikiem tym jest także arcykapłan, ale już nie wybrany z ludzi, tylko pochodzący z Boga. Do najważniejszego zadania arcykapłana w Starym i w Nowym Testamencie było złożenie ofiary pojednania, ofiary za grzech, zadość uczynienia. Jest to ofiara krwi, ponieważ to, co czyni wyrwę w tym murze stojącym między człowiekiem a Panem Bogiem, to jest krew.
Nic innego. Tylko i wyłącznie krew może uczynić wyrwę, dziurę w tym murze stojącym między nami a Panem Bogiem. Dlatego Jezus idzie do Jerozolimy, bo przyjmuje na siebie funkcję i rolę pośrednika, rolę tego arcykapłana, który idzie do Jerozolimy, aby przelać krew, aby złożyć ofiarę, aby przelać swoją krew i złożyć ofiarę ze swojego własnego życia, aby dać swoje ciało skoczyć do otchłani piekła. Dlaczego? Bo powiedział kiedyś, że kocha. Bo obiecał, że nigdy nas nie zostawi. Bo zagwarantował, że będzie z nami aż do końca świata. Bo powiedział, że tylko On jest taką możliwością, by pojednać świat z Panem Bogiem. Powiedział też, że odtąd nie ma i nie będzie innej drogi prowadzącej do Ojca, jak tylko przez Niego. To znaczy, że On sam nie tylko kieruje nas w stronę tej wyrwy w tym murze, ale On sam staje się tą wyrwą. On sam staje się takimi drzwiami, przez które człowiek może przejść, by pojednać się z Panem Bogiem. I tak oto my dzisiaj stoimy gdzieś. Gdzieś jesteśmy. Albo jeszcze przed tym murem, polegając na innych niż zaufanie Panu Jezusowi sprawach, albo już przeszliśmy z łaski przez wiarę, przez tą wyrwę, aby stać się Jego własnością po drugiej stronie tego muru. Ten mur to nie jest jakby drugi brzeg, jak to mówimy czasem o śmierci. To nie chodzi o przejście na drugą stronę życia i śmierci. Nie, to chodzi o mur, który stoi między nami dzisiaj, między nami a Bogiem, o ile nie odpowiedzieliśmy jeszcze z wiarą na warunki przymierza zawarte w Ewangelii. I w ten oto sposób człowiek, który z pomocą Ducha Świętego rozpoznaje najpierw, rozumie swój stan, wie, że jeśli pozostanie po tej stronie muru świata, swojego ciała, swojego życia, swoich pragnień, zginie i nie będzie dla niego ratunku. I przez Ducha Świętego zostaje przekonany o sposobie na pojednanie z Panem Bogiem. I odpowiada na to, wtedy może po prostu przyjść do arcykapłana, może po prostu przyjść do tego pośrednika, którego Pan Bóg ustanowił. Nie po to, żeby coś zrobić, żeby złożyć ofiarę, przelać swoją własną krew, żeby pójść na jakąś daleką, wielką pielgrzymkę, żeby sobie zasłużyć na to czy na tamto. Nie. Ale by przyjść do Niego, który już wszystko dla nas zrobił, całą brudną robotę wziął na siebie Abyśmy tylko do Niego przyszli z wiarą, z zaufaniem, uchwycili się Jego. Bo On tylko tego chce. Byśmy całym swoim życiem do Niego przyszli i z wiarą przeszli przez ten mur, by być Jego własnością. Jeśli jest to twój arcykapłan i pośrednik, wtedy przestajesz być już częścią ludu ciemności tego świata, ale stajesz się kimś zupełnie innym. Stajesz się, jak mówi Nowy Testament, naro- częścią narodu wybranego, częścią królewskiego kapłaństwa. Wiedziałeś o tym? To ktoś zupełnie inny niż człowiek żyjący w tym świecie dla tego świata, czy dla siebie. Być częścią królewskiego kapłaństwa czyni z ciebie i ze mnie Bożym kapłanem. O tym mówi ewangelicka yy, też yy, wiara, ewangelickie wyznanie. Mówi o powszechnym kapłaństwie. To znaczy, że każdy z nas, ty i ja, jesteśmy wezwani i posłani do tego, aby głosić Boże Słowo, aby świadczyć o tym, który zmartwychwstał. Nie ma już tego podziału, co w Starym Testamencie, że jest sakrum, czyli to miejsce święte w świątyni i profanum, i między tym, czyli zwykły świat. I między tym jest kapłan, który robi za ludzi pewne rzeczy w ich imieniu, żeby je przynieść do Boga. Nie, nie. Nowy Testament mówi o innej rzeczywistości. Mówi o służbie ciebie, twojej i mojej w tym świecie i w Kościele, gdzie każdy z nas ma różne zadania i różne odpowiedzialności. Każdy z nas jest w powszechnym kapłaństwie. W tym trwa. Księga Objawienia Jana, pierwszy rozdział, szósty wiersz mówi: uczynił nas królestwem i kapłanami Boga. To są słowa skierowane do chrześcijan. W pierwszym liście Piotra, w drugim rozdziale czytamy: wy sami jako kamienie żywe budujcie się w dom duchowy, w kapłaństwo święte. Cztery wiersze dalej Piotr pisze: wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym. Później możemy przeczytać, do czego każdy z nas jest wezwany, do czego jest posłany. Tam jest mowa o różnych rodzajach służby. Nie ma opcji starotestamentowej, że my siedzimy, a ktoś mówi, że ktoś za nas coś robi. To my jesteśmy wezwani. To my jesteśmy niejako pośrednikami, którzy ludziom tego świata wskazują na Chrystusa, który umarł i zmartwychwstał, który żyje. To my pełnimy tą służbę. Nie ja czy ty, ale my. Taki był zamysł. Po to Pan Jezus umarł i zmartwychwstał, byśmy wspólnie wykonywali to dzieło. Nie zawsze w sposób doskonały, wspaniały, idealny, ale tak jak potrafimy, tam gdzie jesteśmy. W tym czasie, jaki Pan Bóg nam dał.
Dlaczego jesteśmy nazwani kapłanami? Z dwóch powodów. Dlatego, że jeśli odpowiedzieliśmy na Ewangelię, stajemy się własnością arcykapłana. Niejako należymy do jego kasty kapłańskiej, do wybranego narodu, królewskiego narodu, do Bożej własności. Oni przeznaczeni są do życia w świętości. Nie tylko w niedzielę, ale w każdej chwili. Aby wszystko, co robią, czy jedzą, czy piją, czy cokolwiek czynią, wszystko czynili dla Pana. To nie jest obraz starotestamentowy. W Starym Testamencie był jeden dzień przeznaczony dla Pana. W Nowym Testamencie mamy siedem dni przeznaczone dla Pana. Żyjemy w Jego obecności, Jemu na chwałę. A w jednym dniu spotykamy się razem, by razem się budować, by razem wielbić Boga, by razem się modlić, by razem służyć w rzeczywistości Kościoła. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jesteśmy nazwani kapłanami, dlatego, że to my jesteśmy posłani do służby. Tak jak kiedyś w Starym Testamencie kapłani i arcykapłani byli wezwani i wybrani do służby. Dzisiaj Pan Jezus wybra- wybiera każde Boże dziecko i każdemu Bożemu dziecku daje odpowiednie talenty, odpowiednie zdolności, daje Ducha Świętego, aby tam, gdzie był, służył Panu Bogu i tym, którzy są wokół nas. Nowy Testament uczy nas, że tak jak jest, jak potrzebujemy Chrystusa Zbawiciela, pasterza, nauczyciela, króla, tak samo potrzebujemy Pana Jezusa, arcykapłana. Dlatego fundamentem całej idei pojednania człowieka i Boga, fundamentem całej tej idei jest ofiara pojednania, ofiara zastępcza. Bez niej nie bylibyśmy chrześcijanami. Bez niej nie byłoby chrześcijaństwa, nie byłoby Izraela, ani starego Izraela, ani nowego Izraela. Bez ofiary zastępczej, bez ofiary pojednania nie mielibyśmy ani wiary, ani nadziei. Dlaczego? Dlatego, że każdy z nas musiałby ponieść na sobie to, co wziął Pan Jezus na krzyżu. Każdy z nas musiałby zapłacić za każdy pojedynczy nasz grzech, za każdą złą myśl, za każdy gest, za każdą chwilę, w której nie wielbili, nie wielbiliśmy Pana Boga tak, jak powinniśmy. Ale za nas zrobił to ktoś inny. I zrobił to raz na zawsze. Dokonał tej ofiary raz na zawsze. To znaczy, że nie trzeba jej powtarzać. Tak jak w Kościele katolickim ofiara na mszy sprawowana jest każdorazowo. Ponownie. My przyjmujemy, że została ona złożona raz na zawsze dwa tysiące lat temu. I zgodnie z, z słowami Pana Jezusa my czynimy na pamiątkę to, co On uczynił raz na zawsze.
O tym czytamy w dziesiątym rozdziale listu do Hebrajczyków. Lecz gdy On złożył raz na zawsze jedną ofiarę za grzechy, usiadł po prawicy Bożej. Nasz tekst dzisiejszy mówi, mając więc wielkiego arcykapłana, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa Syna Bożego, trzymajmy się naszej wiary. Autor listu do Hebrajczyków uważa, że nigdzie nie znajdziemy tego, co w Jezusie. Że nikt nam tego nie da. Żadna filozofia, żadna religia. Nikt nigdzie i nigdy nie da nam tego, co daje nam Pan Jezus. Dlatego stojąc, jeśli stoisz jeszcze przed tym murem, jeśli polegasz na czymś innym, jeśli szukasz innych dróg, innych sposobów, jeśli zostawiasz sobie rezerwę dla swojego życia, by tym swoim życiem kierować tak, jak ty chcesz, to zachęcam cię gorąco, aby przyjrzeć się temu, co mówi Słowo Boże. Nie znajdziesz nigdzie indziej pojednania z Bogiem. Nie ma innej drogi, nie ma innej możliwości, jak tylko pełne zawierzenie całego swojego życia Panu Jezusowi Chrystusowi, aby przejść przez tą wyrwę w tym murze i stać się nowym ludem, nowym człowiekiem, który żyje według tego, co mówi Boże Słowo. Mając więc, bracia, ufność, czytamy w piątym rozdziale listu do Hebrajczyków. Ufność, iż przez krew Jezusa mamy wstęp do świątyni, do Bożej świątyni. Wejdźmy na nią ze szczerym sercem, w pełni wiary, oczyszczeni w sercach od złego sumienia i obmyci na ciele wodą czystą. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo wierny jest ten, który dał obietnicę. Co z tego wszystkiego dzisiaj wynika? Chcę wspomnieć tylko o trzech przywilejach, o których mówi nasz dzisiejszy tekst. Po pierwsze, możemy, no nie musimy, jeśli nie chcemy, ale możemy mieć bezpośredni dostęp do społeczności z Panem Bogiem. Bez ludzkich pośredników, bez zawodnych ludzi, kapłanów, księży, biskupów, papieży, jakichś świętych. Bez nich. Tam, gdzie jesteśmy, tam, gdzie żyjemy, możemy mieć bezpośredni dostęp, możliwość spotkania z Panem Bogiem przez Jezusa Chrystusa. Drugi przywilej, przystępujemy do Boga, który wie dokładnie, który doświadczył człowieczeństwa. To nie jest Bóg oderwany od świata. To nie jest człowiek, Bóg oderwany od człowieczeństwa. On dokładnie pamięta, wie, jak to jest być odrzuconym, zdradzonym, zna samotność, ból, lęk i wszystkie doświadczenia, które były, są czy będą twoim udziałem. Wszystkie. Za wyjątkiem samolubnego yy, popełnienia grzechu dla siebie samego. To powoduje, że mamy wokół siebie Boga, który wyposażony jest w doświadczenie człowieczeństwa. To prowadzi do trzeciego przywileju, aby w potrzebie pomocy co zrobić? Przyjść do Niego. Po prostu. Przyjść do Niego. Nic więcej, nic więcej nie musimy. Po prostu przyjść tam, gdzie jesteś. W tym, co przeżywasz, czy to coś radosnego, czy trudnego. Po prostu do Niego przyjść. W zaciszu twojego domu, sypialni, pokoju, balkonu, tarasu, ogrodu. Wszędzie tam, gdzie możesz być. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby schować się w Nim, aby pozwolić mówić Mu do ciebie, aby cię posilał i pokrzepiał. Tak jak to w piękny sposób czyni właśnie w zaproszeniu do stołu Pańskiego. Tam, gdzie jesteś, z tym, kim jesteś, aby przyjść do Niego. Dlatego jedynie, te, czego dzisiaj potrzebujemy, jedynie czego potrzebuję sam, to jest wiary, że rzecz ta dotyczy mnie. Nie tych innych, ale mnie. Że to do mnie potrzebuje mówić. Wiary, że jest w stanie mi odpowiedzieć. Wiary, że ma moc przeprowadzić mnie przez każde doświadczenie. Amen.